8 stopni na krótko. Po co to zostaw to, panie? To była bomba, rakieta czy pocisk? Oj, oj, oj. Mnie.
To jest domowe przedszkole.
To jest oszustwo.
Dzisiejszy odcinek sponsoruje literka B, jak bomba. Sobotni poranek postanowiliśmy spędzić na eksplorowaniu nowych tras lasów janowskich. Chcieliśmy przejechać około 70 km nowymi, jeszcze przez nas niesprawdzanymi drogami leśnymi na wschód od Stalowej Woli. Poranek zimny, ale słoneczny podzielił nas w kwestii odpowiedniego ubioru na rower.
8 stopni na krótko. My się zapakowaliśmy.
U mnie pokazuje 16.
Maciek postanowił pójść na całość i pojechał na krótko. Słoneczna pogoda, jesienne widoki i rosnąca temperatura skłoniła nas do lekkiej zmiany planów.
Tak, z grubsza trzeba.
Gość tu zbiera błoto. Po co to zostaw to, panie?
Będzie lżejszy, no wiesz.
Jak wyschnie, odpadnie samo. U mnie to samo jest.
Aerodynamika będzie lepsza. No tak.
Patrz, co tu się dzieje.
No tu jest taka tam.
Tu
No Miłosz, nie wiem, czy byłeś, to do Buszówki osada.
gruba warstwa, nie byłem.
Tutaj dzieci to z przedszkola to jeżdżą.
Wiem.
Mniej więcej na wysokości rezerwatu Imielty Ług stwierdziliśmy, że pojedziemy zobaczyć lej po niemieckim pocisku V1, który podczas II wojny światowej uległ awarii i spadł w okolicach wsi Świnki w gminie Modliborzyce.
Niedaleko przy drodze jest, wiesz, objechać można. Więc to będzie gdzieś po prawej stronie naszej. Tu coś jest? Nie wiem, czy tutaj nie jest tam. Tak, chyba to będzie tu.
Nawet woda jest.
Znaleźliśmy.
Nie spodziewałem się, że taki duży.
To była bomba, rakieta czy pocisk?
Rakieta.
Rakieta V1.
Rakieta, V1 to rakieta.
No oni testowali i gdzieś im tu uciekła i tu spadła V1. I tyle zostało. Czyli gdzieś im uciekła. I jest lejek średnicy 20 metrów.
Na miejscu widać, że eksplozja musiała być ogromna. Pocisk pozostawił po sobie lej o średnicy 20 metrów. Kolejną część trasy przejechaliśmy nigdy przez nas nieuczęszczanymi drogami. Nawet na Strawie nie widać było, aby ktoś tędy jeździł.
Także widoczki pierwsza klasa. Jedziemy na świnki. Świnki, co tam jeszcze, łopaty? Już nie pamiętam.
O dziwo, ta część naszego wyjazdu okazała się być najbardziej malowniczą.
Bez piachu wyjazdem straconym.
Lasy janowskie jak zawsze nie zawiodły.
Były ubite, szerokie, szutrowe drogi, piaszczyste trasy leśne oraz pokryte liśćmi ścieżki, którymi można było jeździć godzinami.
Oj, oj, oj. No, to nie oszukaliście mnie.
To jest domowe przedszkole.
To jest oszustwo.
Amatorszczyzna.
To było oszustwo.
Ale jest i mostek.
Jest mostek ładny zaraz. To nie, to nie. Ja po kolana w błocie, a ten... To nie, to oszustwo było.
Muszę wylać szybko.
Piękny mostek. <laughs> Przypominam, że jest 27 października. Ubieramy się na grubo. <laughs> Nie, dobrze goś wybrał, bo my się pocimy dzisiaj.
Jak się okazało bliżej południa, Maciek ze swoim krótkim rękawkiem jednak trafił najlepiej w warunki pogodowe.
A ty jesteś w kąpielówkach dzisiaj, to tam wiesz.
Nogawek nie zmoczyłem.
Jak tam traska? Traska w porządku?
Tempo narzucone przez Maćka było dosyć mocne, więc udało nam się spokojnie wrócić do domu na obiad.
O, pięknie przyszczypałem.
Teraz pora na
Staty z trasy.
84 km. 3 godziny 50 minut jazdy.
150 metrów przewyższeń.